Puszysty, Almette, kremowy, ziołowy, delikatny, naturalny. Almette. Hochland to jest pyszne. Szminka Color Proof Margaret Astor. Pocałunki, które zostawiają ślad jedynie w sercach. Kolor, który trwa. Świat kolorów Margaret Astor.
Margaret Astor. Jak pięknie być sobą. Kup dowolną szminkę i lakier Margaret Astor, a dostaniesz gratis maskarę. Tylko w maju.
Twarda woda to duży problem. Tworzy kamień i pralka zepsuta. Tylko Calgon stworzono specjalnie do ochrony pralki przed kamieniem. W proszku używamy do prania, a Calgonu, aby skutecznie chronić pralkę przed kamieniem.
Duszę życie każdej pralki to Calgon.
Powstały w 1870 roku Bank Handlowy zawsze inwestował w przyszłość. Dziś ty także możesz zainwestować w swoją przyszłość. 26 maja rozpoczyna się wielka powszechna sprzedaż akcji Banku Handlowego. Aby skorzystać najwięcej, zamów jak najwcześniej jak najwięcej akcji. Szczegóły w prasie i biurach maklerskich. Bank Handlowy w Warszawie S.A. Wielka sprzedaż akcji.
Dla naszych abonentów 500 telefonów po 5 zł. Centertel. Specjalnie na piąte urodziny.
Fortuna się kołem nie toczy, fortuna się toczy owocem. Póki słońce ziemię karmi i obdarza owocami, a owoce nas sokami, wybierz ją. Bądź naturalny. Fortuna, natura, sok naturalny. Fortuna, natura, bądź naturalny. Fortuna, natura, sok naturalny.
Fortuna owocem się toczy. Monsun. Nowy zapach dla kobiet. Monsun wyzwala siły natury.
Adidas Sport. Adidas Sport. Moc świeżości. Żele pod prysznic i do kąpieli Adidas. Nowa cena 9,90.
O 7 rano policjant w Komendzie Rejonowej Policji w Otwocku próbował popełnić samobójstwo. Być może jest to początek afery związanej z kradzieżami samochodów. Prokuratura zatrzymała w tej sprawie 4 osoby. Więcej na ten temat dowiedzą się Państwo w informacjach o 18:45.
Oh no, no, hej!
Nie jest zakochany.